Sobie wypatrzeć jakąś grupę dużą.
Albo soft plainsy.
Nie, no to to długo, w cholerę będzie się trzeba tam napełnić żołądek do fulla, bagnami jeszcze przepłynąć. Jeszcze weź, nie umrzyj z odwodnienia.
Ja mały Deino, zabijamy go, czy nie?
Nie, zostaw, on jest kolega. Ja mu jedzenie dałem. O, jakiś, co to deino? Ej, atakuje mnie! Chodź tu! Ej, pomóż, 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 pomóż! Atakuje mnie.
Bo to jest dorosły.
Dobra, o kurde, dobra, on jest słaby, on jest słaby. Ej, może się uda.
O, dostałem łeb. W ogon.
Ej, dobra, on ubity jest nieźle już chyba. Kurde, jest lipa. Kurde, ale akcja. Ja nie wiem, czy ja nie zginę.
Oj, dostaję.
Zabiłem, zabiłem go! <laughs>
Dobrze, dobrze.
Dobra, nie jestem mistrzem w tą grę.
Jakie ja mam? Ja mam Wandeda.
Ale, dobra.